Jeśli znudził Ci się Twój telefon i chciałbyś go odświeżyć, ulepszyć lub przyspieszyć, ten poradnik jest dla Ciebie. W tym filmie zobaczysz zmianę czcionki systemu, zmianę rozdzielczości ekranu, zamrażanie i usuwanie aplikacji systemowych, zmianę animacji ekranu wczytywania i przyspieszenie karty pamięci. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to zrootowanie telefonu. Sposobów na to jest wiele. Możesz użyć jednej z kilku aplikacji SuperOne Click, Universal Androot czy unrevoked lub poszukać w internecie dedykowanej aplikacji dla Twojego modelu. Zmiana czcionki systemu. Ściągnij z marketu aplikację Font Changer i przygotuj zestaw czcionek. Pamiętaj, że czcionki muszą być zgodne z formatem TrueType z rozszerzeniem TTF. Muszą posiadać pełne polskie znaki. Po zainstalowaniu aplikacji wgraj je do folderu .fontchanger na kartę pamięci. Przejdź do programu i wybierz nową czcionkę. Pamiętaj, że nie wszystkie będą poprawnie wyświetlane. Najlepiej przetestuj kilka. Aplikacja ta posiada jeszcze jedną opcję – zmianę wielkości DPI. Coś w stylu zmiany rozdzielczości ekranu. Mniejsza liczba spowoduje, że tekst i ikony będą mniejsze, przez co więcej zmieści się na ekranie. Jednak może on być wtedy mało czytelny. W moim przypadku domyślna wartość to 160. Zmieniaj ją małymi krokami, aby upewnić się, że wszystko jest poprawnie wyświetlane. Ustaw na przykład o 10-20 jednostek mniej i zrestartuj telefon. Parametr ten możemy zmienić ręcznie. Uruchom menedżer plików z dostępem do roota, np. Solid Explorer, i przejdź do folderu System. Otwórz plik build.prop przez Solid Explorer Text Editor, znajdź linijkę ROSF LCD Density i zmień wartość na mniejszą, jeśli chcesz, aby wszystko na ekranie było mniejsze, lub zwiększ, jeśli obiekty mają być większe. Zapisz plik i uruchom ponownie telefon. Tak wygląda ekran przy poszczególnych rozdzielczościach 160 i 140 dpi. Zamrażanie nieużywanych programów. Usuwanie aplikacji systemowych, których nie da się odinstalować tradycyjną metodą, wiąże się z ryzykiem niestabilności smartfona. Jednak wersje testowe gier czy inne nieużywane aplikacje, które są dostarczane wraz z softem producenta, możemy bez problemu zamrozić. Nie zostaną one usunięte, lecz ukryte dla systemu, przez co nie będą się wczytywać i w głównym menu będą dla nas niewidoczne. Użyj do tego aplikacji Root Uninstaller. Pamiętaj, aby zamrażać tylko te aplikacje, które wiesz, do czego służą i nigdy ich nie używasz, jak na przykład Google Talk, Radio FM czy domyślny menadżer plików. Zmiana boot animacji. Jeśli znudziła nam się animacja przy włączaniu telefonu, możemy ją zmienić jak tapetę. Musi być tylko w odpowiednim formacie. Najprościej jest ściągnąć z marketu aplikację Boot Animation Changer. Znajdziemy tutaj dużo różnorodnych animacji. Należy wybrać dowolną, pobrać, ustawić rozdzielczość naszego ekranu i uruchomić ponownie telefon. Jeśli znajdziesz w internecie jakąś ciekawą boot animację, możesz ją wgrać ręcznie.
Skopiuj plik bootanimation.zip na kartę pamięci. Na smartfonie uruchom menadżer plików, który ma dostęp do roota. Skopiuj plik bootanimation.zip. Skocz do urządzenia System, przejdź do katalogu System, folder Media i usuń plik, który się tam znajduje. Jeśli wyskoczy błąd, spróbuj ponownie. Następnie wklej nową boot animację. Pozostaje nam tylko ponowne uruchomienie telefonu. Gdyby telefon się nie włączył, należy wyjąć na kilka sekund baterię i włączyć jeszcze raz. Od tej chwili możemy cieszyć się nową animacją ładowania systemu. Przyspieszenie karty pamięci. Ściągnij aplikację SD Speed Increase i zmień wielkość pamięci podręcznej. Program zaleca ustawienie 2048 kilobitów. Możesz spróbować z inną wielkością, mniejszą lub większą, to zależy już od Twojej karty pamięci. Możliwe, że w ogóle nie zauważysz różnicy, jednak warto spróbować. Jeśli program spełni swoje zadanie, zaznacz opcję Set on Every Boot, aby wartość nie resetowała się po każdym uruchomieniu telefonu. Do przetestowania transferu zapisu i odczytu posłuży nam aplikacja SD Tools. Szybkość zapisu mojej karty prawie się nie zmieniła, jednak odczyt jest dużo większy. A tutaj wyniki z moich pomiarów.